Znajdź księżniczkę, która będzie chciała jeść z tobą ze złotego talerzyka, pić z kubeczka, będzie chciała dzielić z tobą swoje łóżeczko i zmusi się, żeby cię pocałować. Wtedy cię oszczędzę.
Jeść z jej talerzyka, spać w jej łóżku. Cóż, jestem najprzystojniejszym księciem na ziemi, a mój ojciec bogatym królem. Czy to może być takie trudne?
Bardzo trudne, mój piękny chłopcze.
Proszę, proszę, nie rób tego!
Widziałeś Koko?
To była straszna chwila, prawda? Wiecie, co się stało? Czarownica zmieniła księcia Edwarda. Jak myślicie? Zmieniła go w żabę. Od tej chwili książę Edward pogrążony jest w rozpaczy. Henryk nie mógł już dla niego nic zrobić i z tego smutku, z tej wielkiej rozpaczy zakuł się w łańcuchy. Od tej chwili książę Edward musi przejść wiele prób i pokonać wiele trudności, aby znów być pięknym młodzieńcem. Słuchajcie, a może wy, Jojo i Koko, i wy, kochane dzieci, zechcecie pomóc księciu odzyskać ludzką postać?
Tak! Pomożemy księciu!
Nie damy się złej czarownicy.
Nie damy się złej czarownicy. Nie, my się czarownicy nie boimy. W ogóle. Tak,
Panie!
Czuję się trochę dziwnie, Henryku. Czy dobrze wyglądam?
Wyglądasz dobrze, ale stała się rzecz straszna. Zmieniłeś się w żabę.
Co? Słuchaj, no, kum, zmień mnie z powrotem albo...
Albo co? <laughs> Jeśli piśniesz choć słowo komukolwiek z rodziny, wrócę tutaj i połknę cię żywcem. <laughs> Będę na ciebie czekać.
No dobrze, Henryku. Wiemy, że nie chcesz mieć tych łańcuchów. A książę nie chce być żabą. Prawda, Koko?
Oczywiście, że nie.
Los ci nas zesłał, przyjacielu. Jesteś w rękach dwóch najlepszych specjalistów od rozwiązywania kłopotów. A przy okazji, gdzie jest książę?
Chodź, pogadamy z tym gościem.
Wasza wysokość, ci dwaj to przyjaciele, chcieliby cię poznać i obiecali, że mogą pomóc.
Nikt nie może mi pomóc, kum, kum. Będę tu siedział całe życie i żadna księżniczka mnie nie znajdzie, kum, kum.
W takim razie, dlaczego nie czekasz w zamku?
On ma rację. Chwileczkę. A kto powiedział, że żaba musi mieszkać w stawie? Chwilę. Chodźcie, mam pomysł.
No, na co czekamy? Chodźcie z nami. On naprawdę ma dobre pomysły. Uwierzcie mi!
Naprawdę myślisz, że się uda?
Wasza wysokość. No, nie możesz stronić od ludzi. Na wszystko trzeba czasu. Chodź, schowaj się tutaj za krzakiem. Chodź szybko, szybko. O tak będzie bardzo dobrze. O, jojo, idziemy. Chodźcie tutaj.
Powodzenia, książę! Schowamy